Witamy wszystkich serdecznie. Zapraszamy dzisiaj do kolejnego materiału, w którym opowiemy o kredkach. Tym razem skupimy się na kredkach Triocolor o węższym trzonie. Są to kredki idealne dla młodszych artystów oraz dzieci rozpoczynających swoją przygodę z tym medium. Głównie dlatego, że kredki te posiadają trzony o średnicy siedmiu milimetrów, więc idealnie wpasują się w drobne dłonie. Dodatkowo posiadają trójkątne trzony, więc pomagają nauczyć dzieci prawidłowego chwytu przyborów piśmiennych. Są to kredki o miękkich grafitach i nasyconej kolorystyce. W związku z tym, że to kredki szkolne, nie są światłoodporne, tak więc jeżeli zależy nam na zabezpieczeniu rysunku, należy pamiętać o fiksatywie. Kredki dobrze się sprawdzą również w rękach doświadczonych artystów lub dzieci w wieku szkolnym. Ich zastosowanie jest uniwersalne, należy jednak pamiętać, że nie są to typowo kredki artystyczne, więc ich praca na warstwach ogranicza się do maksimum trzech czterech warstw. Mimo to w doświadczonych rękach pozwalają osiągnąć bardzo ciekawe rezultaty. Kredki są dostępne w zestawach dwanaście, dwadzieścia cztery i trzydzieści sześć kolorów. Nie są dostępne na sztuki. To jednak nie jest problem. Wszystkie nasze kredki szkolne można łączyć z tymi, które są sprzedawane na sztuki, jak na przykład z kredkami Polycolor. Tak więc zestawy z serii szkolnej można uzupełnić o wybrane odcienie Mondeluz czy Polycolor, a nawet Progresso. Zapraszamy do zapoznania się z ofertą tejże serii szkolnej, w której można znaleźć nie tylko kredki, ale również i plastelinę czy flamastry. Wszystkie te produkty są już dostępne w sprzedaży. Można je znaleźć w naszych sklepach stacjonarnych, sklepach naszych kontrahentów, a także w naszym sklepie internetowym. Na dzisiaj to wszystko. Zachęcamy do obejrzenia dalszej części materiału, by zobaczyć końcowy efekt pracy z kredkami. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.